A, to nie zajmie dużo czasu. To jak, puszkujemy tych kolesi i lecimy na lunch?
Jasne, dobra. Znam niezłą kubańską restaurację tuż za rogiem.
Kubańską? Jezu, Nick, teraz grasz w pierwszej lidze. Stać cię na coś więcej niż fasolę z ryżem.
Poważnie? Fasola z ryżem? Stary, ja będę zamawiał.
To taki pomysł. Ja wybiorę miejsce. He? Obiecuję, na zawsze odpuścisz sobie wcinanie bananów.
O czym ty gadasz?
Teraz ty prowadzisz, dobra? Robimy tak. Wchodzimy ostro i zdejmujemy klienta, zanim ktokolwiek zdąży choćby pomyśleć o wyciąganiu klamki.
Wiem, już to robiłem.
Ale akurat nie ze mną. W porządku, wchodzimy. Zrób groźną minę, młody.
Policja! Wchodzimy! Policja!
Nikt się kurwa nie rusza!
Trzymaj ręce tak, żebym nie widział!
Cisza i spokój! Łapy w górę!
Do góry!
Jazda, łapy w górę!
Do góry! Cofnąć się! Odsuń się od stołu!
Zapukaliście do złego pokoju.
A może przestaniesz mi świecić po oczach, co?
Żeż w mordę, no weźcie.
Skuj ich, Nick. Trzeba się stąd zwijać.
Wróć się. Nie kombinuj.
To jest kurwa śmieszne. Ja pierdolę, to jakiś pieprzony żart. Wypuszczą mnie z samego rana, dobrze o tym wiesz, Glino.
On ma klamkę! Lewa! Lewa! Kurde, no to się porobiło.
Co to kurwa miało być? Czemu nie sprawdziłeś drzwi?
Zająłem się aresztowaniem. To ty miałeś mieć oko na pokój.
Fakt. Weź, sprawdź ciała. Może się dowiesz, co oni tu chowali.
Pogarszasz swoją sytuację! Kurwa mać! 100 lat! Na dół! Szybko!
Miałeś szkolenie z pościgu, tak?
Tak. Zachować dystans i starać się nikogo nie zabić.
Musimy go szybko zatrzymać. Jedziemy Mateo na północ. Potrzebne wsparcie. Skręcamy w lewo na Krokera z Mateo. Skrzyżowanie czyste.
Ej, chwileczkę. A to kto do cholery jest?
Nie mam pojęcia. Co chcesz zrobić?
Przeskanować tylu, ilu się da.
Cholera, chcą dorwać Tysona.
Szybko, musimy się do niego dostać. Centrala tu trzynastka, doszło do strzelaniny, wkraczamy.
Stać! Ci klienci, co tu sobie strzelnicę urządzili. Kim oni są?
Nie wiem. To chyba ci sami psychole, którzy strzelają do wszystkich ekip na mieście.
Daj, skuj go.
Ja pierdolę! Jebani gliniarze!
Kaj!
Osłaniam cię, Nick.
Kaj. Kaj. Kaj, patrz na mnie! Kaj, mów do mnie!
Uwaga, podejrzani zajęli nasz teren.
Zdjąłem uzbrojonego podejrzanego. Podejrzany wyeliminowany.
Odwalcie Cofnąć!
Więcej tak nie zrobi! Zatrzymać tę jebaną furę! Rozwalić to, jak będzie trzeba! Pięknie!